Aplikacja Chemly jest profesjonalnym narzędziem do kontroli procesu technologicznego w lakierni lub anodowni. Dzięki Chemly możesz kontrolować parametry kąpieli. Zostaniesz poinformowany o nieprawidłowym stężeniu składników kąpieli oraz dostaniesz podpowiedź, co należy zrobić w celu skorygowania parametrów. Aplikacja zapewnia prowadzenie analiz, wgląd w parametry linii, powiadomienia o ich przekroczeniach, możliwość składania zamówień czy dostęp do dokumentacji technicznej produktów. Chemly zapewnia powtarzalność procesu technologicznego przekładającą się na każdorazowe osiąganie wysokiej jakości powłok. Chemly. Jesteśmy bliżej.